Podlej sadzonki Coca-Colą. Rośliny zaczną uginać się od soczystych i dorodnych owoców. Cola działa jak naturalny wzmacniacz. Nie wierzyłam w skuteczność tego triku, dopóki sama nie spróbowałam. Liście sadzonek staną się ciemniejsze, mocniejsze, a owoce pełniejsze i bardziej aromatyczne. Cola zawiera cukier, który doskonale pobudzi mikroorganizmy glebowe. To właśnie dzięki nim składniki odżywcze stają się lepiej przyswajalne dla roślin. Wzmożona aktywność biologiczna w glebie wspiera rozwój systemu korzeniowego. Kwas fosforowy lekko zakwasza glebę, co również sprzyja roślinom. Cola nie tylko pobudza rośliny do wzrostu, ale też działa odstraszająco na mszyce. Lepka powierzchnia zniechęci szkodniki, a zawarte w niej związki utrudnią przetrwanie. Wystarczy stosowanie Coca-Coli raz na miesiąc. Nie przesadzaj jednak z ilością. Zbyt częste podlewanie może zaburzyć równowagę gleby. Po kilku tygodniach zauważysz wyraźną poprawę kondycji roślin i większe plony.